Chciałem powiedzieć. Otóż dzisiaj w Elblągu będzie podpisywane porozumienie, tak zwany kontrakt regionalny. Tych nazw jest dużo, jeszcze o tym powiem. Otóż co w tym kontrakcie się, regionalnym się znajduje? Otóż znajduje się tam lista inwestycji, które miały być, które mają być zrealizowane w najbliższych latach. Natomiast nie ma tam nic nowego. Są to wszystko inwestycje, które dawno są ujęte w innych dokumentach, w innych planach. Mają być to inwestycje realizowane ze środków centralnych, więc są już zapisane w budżecie, są już zapisane w poszczególnych planach, w planu rozwoju infrastruktury, w planu rozwoju dróg, w plan dotyczący rozwoju linii kolejowych w Polsce. Natomiast zbiera to się wszystko jakby w no, na nowej kartce, przepisuje jeszcze raz, inaczej się nazywa i w przeddzień wyborów następuje uroczyste podpisanie jakiegoś porozumienia, które podobno coś ma nowego wnosić do, do naszego życia. Nic nie wnosi, to jest tylko powtórzenie tego, tego co było wcześniej zapisane w innych dokumentach i to, co powinno już dawno zrealizowane, jak chociażby dokończenie drogi numer szesnaście, z tym, że tutaj też warto zaznaczyć, że w tym, w tym porozumieniu ma być droga szesnasta dokończona jedynie do Mrągowa, więc tylko ten, te dwanaście kilometrów między Kozarkiem Wielkim a Mrągowem ma być zmodernizowane, natomiast nadal absolutnie nie przewidziano modernizacji dalszej drogi szesnastej aż do, do Ełku, czy dalej do Augustowa. To jest jedynie na liście rezerwowej, więc tak jak do tej pory było to na listach, różnych listach rezerwowych, tak dalej na tych listach rezerwowych zostaje. I tak to właśnie można podsumować te rządy P O i P S L na Warmii i Mazurach. Dostajemy to, co już dawno nam się należało w nowym opakowaniu, tylko no niestety ciągle są to jedynie realizacje, są to obietnice niezrealizowane obietnice, puste obietnice, natomiast to, co jest rzeczywistością, to jest najwyższe bezrobocie, najniższe zarobki, największy procent ludzi emigrujących z Warmii i Mazur i najwyższy wzrost zatrudnienia w Urzędzie Marszałkowskim. Dziękuję bardzo.